Dzisiejsze życie nie jest po prostu inne, to jest zupełnie inna gra. Jeśli urodziłeś się między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym a dwa tysiące siódmym rokiem, najpewniej należysz do pokolenia, które stoi przed wyzwaniami, jakich nasi rodzice czy dziadkowie nigdy nie musieli doświadczać. Starsze pokolenia często dają rady oparte na świecie, którego już po prostu nie ma. Musisz iść na studia, musisz znaleźć pracę, poślubić kogoś znajomego z rodzinnego miasta, kupić dom, a potem przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat. Brzmi pięknie, prosto i co najważniejsze stabilnie. Wszystko przewidywalne. Ale dla nas ta ścieżka jest kompletnie zniszczona. Zmagamy się z rosnącymi kosztami życia, niepewną karierą, gorszym życiem towarzyskim, wciąż zmieniającą się technologią, sztuczną inteligencją i niekończącym się strumieniem hałasu z internetu. I nie chodzi mi o to, że poprzednie pokolenia nie miały problemów, bo oczywiście, że miały, ale nasze wyzwania są zupełnie nowe. Są mylące, dynamiczne i wciąż się zmieniają. Współczuję wszystkim moim rówieśnikom, którzy próbują odnaleźć się w tym szalonym świecie i dlatego porozmawiajmy o największych trudnościach, które definiują nasze pokolenie. Pierwszym wyzwaniem, przed którym stoi nasze pokolenie, jest coś, co nazywam końcem tradycyjnej ścieżki kariery. Dla wielu naszych rodziców i dziadków sprawa była prosta. Dobrze się uczyłeś w szkole, zdobywałeś dyplom, znajdowałeś stabilną pracę, zostawałeś w tej samej firmie przez lata, a na końcu przechodziłeś na spokojną emeryturę. Ale ta strategia już nie działa. Nie ma już gwarancji zatrudnienia, emerytury praktycznie zniknęły, a lojalność wobec firmy często kończy się niższą pensją, a czasem wręcz zwolnieniem. Płace nie nadążają za kosztami życia, a teraz na horyzoncie mamy sztuczną inteligencję, która grozi zastąpieniem całych branż. Dla naszego pokolenia stabilność po prostu umarła. Nie ma już jasnej drabiny kariery, po której można się wspinać. Dziś wszystko jest tak konkurencyjne i chaotyczne, że czujemy się, jakbyśmy przedzierali się przez gęstą dżunglę bez mapy i musieli ciągle ewoluować, żeby w ogóle nadążyć. To jest przytłaczające, ale w tym całym chaosie jest też promyk nadziei dla tych, którzy są gotowi się dostosować. Bowiem pojawiły się możliwości, których wcześniej po prostu nie było, takie jak praca zdalna czy różne formy działalności, które dają nam większą swobodę. Freelancing, dodatkowe projekty, biznesy na boku. Mamy szansę pracować zdalnie, coś, o czym nasi rodzice i dziadkowie nawet nie mogli marzyć. Osobiście to, co robię teraz, piętnaście lat temu byłoby niemożliwe. Pracuję od kilku lat tylko zdalnie, odkąd skończyłem studia, w międzyczasie prowadziłem różne biznesy internetowe i fizyczne, a w wolnym czasie publikuję filmy, za które też ktoś chce zapłacić. Dla większości ludzi to byłoby kiedyś zupełnie nie do pomyślenia. Kolejną ogromną zmianą dla naszego pokolenia jest edukacja. W czasach naszych rodziców studia były stosunkowo niedrogie i stanowiły świetną drogę do zdobycia stabilnej pracy.
Ja na swoje studia za granicą musiałem wziąć specjalny duży kredyt, co jest po prostu chorą decyzją, żeby w wieku osiemnastu lat decydować się na takie zobowiązania, gdzie w tym wieku nie wiedziałem, jak obrać ziemniaki, co dopiero decydować o tym, w jakim kierunku chcę prowadzić swoje życie zawodowe. W Polsce studia dzienne stacjonarne na uczelniach publicznych są bezpłatne, ale wiąże się to również z innymi minusami. Moim zdaniem dzisiejsze studia mają trzy ogromne problemy. Dziś tradycyjna edukacja nie gwarantuje sukcesu. W przypadku studiów za granicą czy studiów prywatnych na wyższym poziomie gwarantuje jedynie zadłużenie. Kiedy byłem w liceum, z perspektywy czasu widzę, że przekaz, jaki słyszeliśmy, był bardzo mylący. Nie martw się o wybór kierunku, po prostu idź na studia, to twój bilet do dobrego życia. Brzmi pięknie. Problem w tym, że to zdanie wprowadziło w błąd całą masę ludzi. Drugim problemem jest to, że to, czego uczy się na uczelni, jest w dużej mierze przestarzałe. Spędziłem długie godziny na zajęciach, które były kompletnie bezużyteczne. Uczyłem się rzeczy, które kompletnie nie przydały mi się w życiu, zarówno w liceum, jak i na studiach. Siedziałem na tych lekcjach i myślałem, po co my się w ogóle tego uczymy. I to prowadzi mnie do kolejnego powodu, dla którego dzisiejsza edukacja po prostu nie działa. Sztuczna inteligencja całkowicie zmieniła zasady gry. Koncepcja zadań domowych jest dziś przestarzała. Ludzie po prostu korzystają z A I, w praktyce nawet nie odrabiają zadań, bo po co, skoro może to zrobić sztuczna inteligencja. Tu pojawia się pytanie, jak w takim świecie ktoś ma naprawdę się czegoś nauczyć? Szczerze, gdybym ja miał dostęp do A I w czasach szkolnych, pewnie nawet nie skończyłbym szkoły. Korzystałbym z niej cały czas i niczego bym się nie nauczył. Także biorąc pod uwagę, jak szybko rozwijają się nowe technologie, cały system edukacji wymaga całkowitej reorganizacji. Moja rada? Studia wciąż mogą się sprawdzić. Ja sam zdobyłem dyplom i w moim przypadku to miało sens. Ale idź na studia tylko wtedy, gdy wybierasz naprawdę specjalistyczną dziedzinę, która daje gwarancję dobrej płacy. W innym wypadku lepiej rozważyć alternatywy, szkoły zawodowe, kursy, a nawet samodzielną naukę, bo jeśli zbudujesz solidne portfolio projektów, to może być nawet warte więcej niż sam dyplom. W tych czasach naprawdę, szczególnie w Polsce, z perspektywy finansowej lepiej być takim stolarzem, jakimś fachowcem, niż kolejnym trybikiem w korpo od wysyłania maili. Pamiętaj, najważniejsze jest zdobywanie realnych, wartościowych umiejętności. Kolejną sprawą, która naprawdę nas wyróżnia, jest to, że jesteśmy pierwszym pokoleniem, które dorastało razem z internetem. A internet, no cóż, zmienił absolutnie wszystko. Zmienił to, jak pracujemy, jak poznajemy nowych ludzi, jak się uczymy, a nawet to, jak myślimy. Ci z nas, którzy urodzili się w tej dziwnej epoce przejściowej, są ostatnim pokoleniem, które pamięta życie sprzed internetu i pierwszym, które zostało przez internet w pewnym sensie ukształtowane.
Z jednej strony mamy nielimitowany dostęp do informacji, darmową edukację, globalne społeczności i możliwość zbudowania kariery dosłownie z własnej sypialni. Ale z drugiej strony nieustannie porównujemy się do wyidealizowanych fragmentów życia innych ludzi. Nasza zdolność koncentracji jest mocno ograniczona i praktycznie nigdy nie jesteśmy naprawdę offline. Internet daje nam ogromne możliwości, ale jednocześnie łatwo prowadzi do wypalenia. Praca stała się bardziej skomplikowana, bo teraz mamy przy sobie całą tą technologię i informacje i w każdej pracy, jaką wykonujemy, musimy się z tym mierzyć. No i oczywiście jest też ciemna strona internetu, ta, która powoduje po prostu zniszczenie mózgu, czyli te momenty, kiedy nagle orientujesz się, że od pół godziny scrollujesz telefon w trybie zombie, kompletnie się wyłączając, zapominając o prawdziwym życiu. Niestety to wszystko doprowadziło też do powstania wielu uzależnień od internetu, które sieją prawdziwe spustoszenie w naszym życiu i naszym poczuciu szczęścia. Także internet ma bardzo wyraźnie dwie strony, tę świetną i tę ciemną. Z mojej strony ja kiedyś wracałem do domu i nie robiłem nic innego, tylko bez końca przeglądałem media społecznościowe. Byłem stuprocentowym konsumentem. Potem coś się zmieniło, zacząłem używać internetu po to, by iść do przodu. Zacząłem tworzyć treści zamiast tylko je pochłaniać. To się opłaciło, wykorzystałem internet na swoją korzyść i dzięki temu mam możliwość pracy zdalnej czy wykonywania zleceń, samemu o nich decydując. Także wykorzystuj internet na swoją korzyść, bo może być on największym złodziejem czasu, albo może sprawić, że zaczniesz fajnie zarabiać i być wolny w sposób, którego nawet sobie nie wyobrażałeś. Twój wybór, jak go użyjesz. Więc nie ograniczaj się do biernego scrollowania, zacznij tworzyć. Internet może cię wciągnąć i całkowicie pochłonąć, albo może dać ci wolność. Kolejnym ogromnym wyzwaniem, z którym mierzy się nasze pokolenie, są koszty życia, które całkowicie wymknęły się spod kontroli. Ceny mieszkań, wynajmu, jedzenia czy nawet podstawowych usług rosną w zawrotnym tempie. Nasi rodzice i dziadkowie mogli sobie pozwolić na dużo więcej, często z jednej pensji. Kupno mieszkania czy samochodu nie było aż takim wielkim wyzwaniem. A dziś? Przy normalnej pensji wydaje się to prawie niemożliwe. I myślę, że jest to jeden z powodów, dla których ludzie decydują się na mniej dzieci. Zwyczajnie boją się, że ich na to nie stać. I trzeba być tutaj brutalnie szczerym. Inflacji nie da się kontrolować. Nie mamy wpływu na to, jak rosną ceny mieszkań, energii czy jedzenia. Ale mamy wpływ na to, ile zarabiamy. Inflacja sprzyja tym, którzy posiadają majątek. Jeśli masz mieszkanie, jeśli inwestujesz, to wzrost cen teoretycznie działa na twoją korzyść. Dlatego jedynym realnym sposobem, żeby chronić się przed inflacją, jest zwiększanie swoich dochodów i budowanie majątku. Chciałbym, żeby mieszkania i życie w Polsce było bardziej przystępne cenowo, ale nie mam żadnej kontroli nad tym, czy tak będzie. Także warto się skupić na tym, na co mamy naprawdę wpływ. Kolejnym wyzwaniem, z którym nasze pokolenie musi się mierzyć, jest automatyzacja, sztuczna inteligencja i outsourcing.
Żyjemy w czasach, w których technologia zmienia zasady gry szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Najpierw był internet, który przewrócił świat do góry nogami, a teraz mamy sztuczną inteligencję. I ona sprawia, że naprawdę trudno jest dziś znaleźć nawet podstawową pracę. I pamiętam, jak zaczynałem pracę w sprzedaży. Maile, które pisałem wtedy, dziś A I może wygenerować w kilka sekund i rozesłać automatycznie do tysięcy osób. I szczerze rozumiem, jak frustrujące to może być dla kogoś, kto dopiero wchodzi na rynek pracy. To wymaga od nas ciągłego uczenia się. Starsze pokolenia nie musiały zmagać się z tak szybko rozwijającą się technologią. Dla nas nadążanie za tym wszystkim bywa po prostu wyczerpujące. Z jednej strony to oznacza ryzyko utraty pracy, a to może mieć naprawdę poważne konsekwencje, ale z drugiej strony to daje nam też niesamowitą moc, bo jeśli potrafisz wykorzystać technologię na swoją korzyść, to tak jakbyś miał w kieszeni osobistego asystenta, który odpowiada na pytania, podsuwa ci pomysły i wykonuje zadania za ciebie. Także nigdy w historii nie było lepszego momentu, żeby zostać twórcą, przedsiębiorcą albo po prostu ciekawą osobą, która chce rozwijać się i korzystać z technologii w mądry sposób. Ostatnim punktem na liście rzeczy, które naprawdę nas wyróżniają, jest to, że nasze pokolenie zmaga się z rekordowym poziomem problemów ze zdrowiem psychicznym, ogromnym zaangażowaniem w politykę i presję, żeby ogarniać wszystko. Serio, jesteśmy jednym z najbardziej niespokojnych pokoleń w historii. Jesteśmy bardziej samotni i bardziej przytłoczeni niż kiedykolwiek wcześniej. Ciągła obecność internetu i mediów społecznościowych całkowicie zmieniła sposób, w jaki się kontaktujemy, umawiamy, spotykamy ze znajomymi, a nawet to, jak szukamy sensu w życiu. Dodajmy do tego fakt, że zniknęły dawne struktury społeczne, lokalne wspólnoty czy trzecie miejsca, w których mogliśmy się spotkać poza domem i pracą. Straciliśmy to i przez to nie mamy już takiego poczucia przynależności. Nic więc dziwnego, że ludzie czują się bardziej samotni, zagubieni i przygnębieni. A do tego jesteśmy bombardowani z każdej strony nagłówkami, które bazują na strachu oraz polaryzującą polityką. Media już dawno przestały po prostu informować, zamiast tego podkręcają emocje i sprawiają, że świat wydaje się jeszcze bardziej chaotyczny. Ciągle tylko słychać: musisz wybrać stronę, musisz się wkurzyć, musisz być przyklejony do ekranu, musisz uważać. Cały ten szum w mediach ma na celu jedno – przyciągnąć twoją uwagę, a najlepiej jeszcze wywołać w tobie negatywne emocje, bo to właśnie emocje najlepiej się klikają. Dlatego najlepiej nauczyć się odciąć od tego ciągłego strumienia bzdur i skupić się na własnym życiu, na tym, co faktycznie możemy zrobić. Nie chcę namawiać do ignorowania polityki. Polityka jest ważna, ma realny wpływ na nasze życie, a na świecie dzieje się mnóstwo strasznych i negatywnych rzeczy, ale martwienie się o rzeczy, na które nie mamy żadnego wpływu, jest po prostu bezcelowe. Nie mamy kontroli nad polityką, nie możemy zatrzymać inflacji, nie możemy zdecydować, czy nasi przywódcy wciągną nas w wojnę.
Jedyne, co możemy zrobić, to żyć swoim życiem, możemy głosować, rozmawiać z ludźmi w naszym otoczeniu, czy działać lokalnie. Problem w tym, że wmawia się nam, że musimy się przejmować absolutnie wszystkim. A prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi i tak nie może nic zrobić w sprawie większości problemów, które widzą w mediach. Ludzie myślą, że robią ogromną różnicę, gdy wstawiają post polityczny dla swoich pięćdziesięciu obserwujących, kłócą się z trzema znajomymi przy kolacji, śledzą nałogowo wiadomości o globalnych kryzysach, wdają się w wojny komentarzy albo idą na protest, który niczego nie zmienia. A prawda jest taka, że prawdziwa zmiana zaczyna się od osobistego działania, od tego, jak żyjesz, jak traktujesz ludzi w swoim otoczeniu i jakie decyzje podejmujesz na co dzień. Żyjemy dziś w zupełnie innym świecie niż ten, w którym dorastali nasi rodzice i dziadkowie. I co? I tyle, to jest w porządku. Zasady gry się zmieniły, ale jej fundamenty pozostały takie same. Jeśli inwestujesz w siebie i zdobywasz prawdziwe umiejętności, twoje szanse na sukces rosną. Buduj relacje, poznawaj ludzi, próbuj nowych rzeczy, otaczaj się tymi, którzy cię inspirują i pchają do przodu, a będziesz się rozwijać, będziesz osiągać sukces. Skup się na tym, co możesz kontrolować, a zobaczysz, że wszystko zacznie iść w dobrym kierunku. Dzięki, że oglądałeś ten odcinek, daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.